ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego, koszę rzepak poletkowy. Operatorzy się skończyli. To znaczy usługodawca musiał popędzić do siebie i na szybko uczę się kosić leksionikiem. W tej chwili odmiana George Syngenty. Plony pozawyżane, bo header źle ustawiony. Według G P S-a robię cztery przejazdy niepełną kosą. Rzepak po przymrozkach powykładał się. Dużo tego niestety leży. Dam radę ja jedną ręką i brakiem zdolności. Jakoś dam radę. No cóż, zobaczymy, jakie będą wyniki. Nie znam nawet powierzchni, jaką koszę, bo długość określę na koniec. Cztery przejazdy w każdym razie, później to poprzeliczam. Bawię się paseczkami. Taka trochę męka.